Teraz to mogę powiedzieć kilka słów, bo inaczej byłoby tak, że przemawiał dyrektor, przemawiał kardynał, a pani, która się namęczyła przy tej wystawie, siedziała spokojnie w ławce i słuchała. Ja bardzo dziękuję Instytutowi Pamięci Narodowej za dwie wystawy. I was wszystkich tu proszę, byście o tych wystawach mówili, tych, którzy są nauczycielami, katechetami, żebyście na te wystawy zabierali młodych ludzi. Wystawa jest tu w kościele, w bocznych nawach i druga wystawa jest na terenie manufaktury przy budynku kina. Ja nie potrafię nic mądrzej na ten temat powiedzieć, bo muszę powiedzieć, że w manufakturze byłem raz za te 7 lat, jak jestem w Łodzi. Dzisiaj byłem drugi raz. Więc nie potrafię lepiej opisać tego miejsca. Ale przy budynku kina jest wystawa i naprawdę dlatego jest i tu, i w tym miejscu, które się kościelnie raczej nie kojarzy, żeby mogła ta wystawa mieć możliwie najwięcej odbiorców. Chcę powiedzieć, że to jest ważne. Właściwie taką jedną myślą się podzielę. Mamy dość szczególny tydzień w Łodzi. Dzisiaj zamknęliśmy diecezjalny etap procesu beatyfikacyjnego pani Leszczyńskiej. Od przedwczoraj mamy na terenie naszego miasta relikwie błogosławionej rodziny Ulmów. To są potężne znaki i byłoby bardzo niedobrze, gdyby nam te znaki gdzieś umknęły, gdyby nas nie zatrzymały, gdyby nas nie sprowokowały do poważnej refleksji. I gdzieś dotykając tych znaków, ja sobie myślę właśnie przez te ostatnie dni, jakich Łódź ma w stosunkowo nieodległej przeszłości wspaniałych ludzi. No dziś mówimy o Leszczyńskiej. Ja wczoraj mówiłem do młodzieży o Janie Karskim. Łodzianin. Byłoby coś przedziwnego, gdybyśmy tych ludzi nie widzieli, nie pamiętali, gdyby oni nas nie kształtowali, to kto ma to robić?
Jakimi będziemy ludźmi, jeśli nie będziemy wyrastać z takich korzeni? Dlatego proszę, nalegam, namawiam wszystkich, od kogo to zależy, bierzcie młodych ludzi i wędrujcie z nimi po tych wystawach. To są wystawy piękne, edukacyjne, więc rzeczywiście nadają się do zdobycia pięknej, pięknej wiedzy. I ta wiedza ma swój głęboki też wymiar etyczny. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję Państwu za to, że te wystawyście zrobili. Pani doktor, że się przy nich namęczyła. A owoce będą takie, jakie się urodzą we wszystkich zwiedzających. I do tego zapraszam. Dziękuję.